Mówią, że każdy z nas może być bohaterem. W Fundacji Happy Kids wiemy, że to prawda. Herosami Happy Kids nazywamy osoby, które po prostu chcą zrobić coś dobrego. Nie potrzebują peleryny, nie mają supermocy, mają serce i czas, choćby godzinę w tygodniu. To ludzie, którzy wierzą, że ich obecność może zmienić czyjś dzień. Wyobraź sobie, że dla wielu dzieci w domach Fundacji Happy Kids to właśnie spotkanie z wolontariuszem jest pierwszym doświadczeniem prawdziwej uwagi i bezpieczeństwa. Czasem wystarczy rozmowa, czasem pomoc przy lekcjach, czasem wspólne spędzenie czasu, żeby ktoś poczuł, że jest ważny. Jedna z form zaangażowania to wolontariat w trasie. To działania w terenie. Festyny, pikniki rodzinne, akcje promujące wolontariat, wsparcie wydarzeń i inicjatyw. To także udział w projektach takich jak Happy Bus, który dociera latem do małych miejscowości i daje dzieciom radość i poczucie, że ktoś o nich pamięta. Jeśli lubisz ludzi, ruch, nowe miejsca i energię, to miejsce właśnie dla Ciebie. Możesz też działać w zupełnie inny sposób, z własnego domu. Wolontariat w domu to korepetycje online, pomoc w nauce, wspólne odkrywanie pasji, motywowanie, rozmowy, wsparcie emocjonalne. To takie małe, codzienne gesty, które budują ogromne poczucie bezpieczeństwa. Dla wielu dzieci to właśnie ten kontakt staje się początkiem zmiany. A co daje bycie herosem Happy Kids? Szkolenia, wsparcie, integrację, poczucie wspólnoty i realny wpływ. Możesz rozwijać się, poznawać nowych ludzi i brać udział w konkursach na minigranty, dzięki czemu zrealizujesz własne pomysły. Przede wszystkim zyskujesz świadomość, że naprawdę komuś pomagasz. Jeśli masz minimum 16 lat i chcesz zrobić coś dobrego, dołącz do nas. Wypełnij krótki formularz. To może być pierwszy krok, który zmieni nie tylko czyjś świat, ale też twój. Zadanie publiczne Wolontariat w trasie i w domu, rozwój wolontariatu systematycznego w Fundacji Happy Kids współfinansowane jest ze środków Narodowego Instytutu Wolności, Centrum Rozwoju Społeczeństwa Obywatelskiego w ramach Korpusu Sprawiedliwości.